All right, Newt.
Cześć, z tej strony Ares.
Brave.
Witam was bardzo serdecznie na kanale Huncwoci. W dzisiejszym odcinku przybliżę wam historię Newta Scamandera.
That's an unusual one. So, Mister Scamander fears what more than anything else in the world?
Having to work in an office, sir.
Lumos. Uroczyście przysięgam, że knuję coś niedobrego.
Go ahead, Newt.
Newton Artemis Fido Newt Scamander był wysokim czarodziejem z potarganymi rudo-brązowymi włosami i niebieskimi oczami. Urodził się dwudziestego czwartego lutego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku w Anglii. Miał co najmniej jedno rodzeństwo, starszego brata Tezeusza.
They know me.
Zaczął się interesować magicznymi stworzeniami w młodym wieku, ponieważ jego matka była hodowczynią hipogryfów.
Hi. They only nest in trees with wand quality wood. Did you know that?
Przed pójściem do Hogwartu w tysiąc dziewięćset ósmym roku Newt nabył swoją pierwszą różdżkę, prawdopodobnie od Ollivandera. Jego różdżka została stworzona z jesionu oraz lipy, a jej rdzeń zawierał elementy z kości i muszli. Pierwszego września został zakwalifikowany do Hufflepuffu. W Hogwarcie lubił studiować magiczne stworzenia. Zaprzyjaźnił się z Letą Lestrange, koleżanką z rocznika, która podzielała jego zainteresowania magicznymi zwierzętami. Ich bliska przyjaźń rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, kiedy w wieku trzynastu lat Leta uciekła przed łobuzami i ukryła się w szafce.
No, I was, I was just
Newt był także w kredensie i opiekował się krukiem. Powiedział, że wakacje będzie spędzał w szkole, aby opiekować się krukiem.
What brings you here?
Same as you.
You here to get a loan?
Gdzieś w czasie pierwszej wojny światowej od tysiąc dziewięćset czternastego roku do tysiąc dziewięćset osiemnastego Scamander służył na froncie wschodnim w poufnym Ministerstwie Magii. Program został ostatecznie odwołany, ponieważ smoki słuchały tylko Scamandera i próbowały zjeść wszystkich innych.
Look.
Scamander dołączył do Ministerstwa Magii, Departamentu Regulacji i Kontroli Magicznych Stworzeń. Spędził dwa lata w biurze przeniesienia elfów domowych, zanim przeniósł się do Wydziału Bestii, gdzie jego rozległą wiedzą o magicznych stworzeniach doprowadziły go do szybkiej serii awansów, popychając go do przodu jako magizoologa.
I do know a few things, actually. I know that you have rather backwards laws about relations with non-magic people. That you can't marry them, which seems mildly absurd to me.
Who's gonna marry him? The National Statute of Secrecy. He's
You're illegitimate. To bring Frank home.
Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że film wam się spodobał.
He was trafficked, you see.
Trzymajcie się i cześć!
I found him in Egypt, he's all chained up. Gonna put you back where you belong, aren't I, Frank? To the wilds of Arizona.